Alu, znów ten palący ból. Znasz skuteczny lek na zgagę? Alu.
Nie alu, tylko alugastrin, kochanie.
Alugastrin? Jakiś zagraniczny wynalazek?
Ależ skąd? Sprawdzony polski lek. Nie tylko szybko usuwa zgagę, ale też osłania żołądek przed podrażnieniami. Działa podwójnie.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Alugastrin. Poczuj ulgę. Zapewnij ochronę.
Nowa promocja w Jula. Czas na odświeżanie wnętrz. A co najważniejsze, obniżyliśmy właśnie mnóstwo cen regularnych. Znajdziesz u nas 15 tysięcy produktów do domu, ogrodu i wypoczynku. Jeśli szukasz prawdziwych okazji, zapraszamy do multimarketów lub na jula.pl.
Sprawdzanie się sprawdza. I BIK się sprawdza, zanim weźmiesz kredyt. Żeby uniknąć niespodzianek, ta pani nie sprawdziła, że ma zaległości i nie zrealizuje swoich planów. W raporcie BIK sprawdzisz, czy wszystko spłacasz na czas, jaką masz ocenę punktową i czy nikt nie wziął na ciebie kredytu. Bank też sprawdzi twój BIK, zanim podejmie decyzję. Raport BIK się sprawdza. Ty też sprawdź na bik.pl, na jaki kredyt możesz liczyć.
Malutka Marie ma niespełna 2 lata, a już drugi raz choruje na ciężkie, ostre niedożywienie. Mama przyprowadziła ją do szpitala, gdy dziewczynka straciła na wadze i bardzo osłabła. Badanie wykryło również, że jej serce bije zbyt szybko. Aby uratować życie Marii, potrzebne jest kompleksowe leczenie niedożywienia i wady serca. Liczy się każdy dzień. Doktor Dogo jest pediatrą w szpitalu wspieranym przez UNICEF. Leczy Marii i inne dzieci wyczerpane głodem i chorobami. Dzięki lekom i żywności terapeutycznej zapewnianej przez UNICEF, podopieczni dr Dogo mogą wrócić do sił. Jednak małych pacjentów w poważnym stanie, takich jak Marii, jest coraz więcej i brakuje środków, aby pomóc im wszystkim. Razem możemy to zmienić. Wyślij SMS o treści UNICEF pod numer 4472 i pomagaj z nami.
Rodzinny obiad ledwo się zaczął, a ja już czuję się pełny. Silne wzdęcia? Weź Espumisan Max z wyższą dawką symetykonu, który skutecznie rozbija pęcherzyki gazu. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Espumisan Max. Szybka ulga od silnych wzdęć.
Film nadawany z audiodeskrypcją dla osób niewidzących.
Sponsorem programu są militaria.pl.